Cześć, ten film będzie dość nietypowy ze względu na to, że stanowi zaproszenie do projektu, którego teaser mieliście okazję oglądać kilka miesięcy temu. Mianowicie kilka dni temu wystartowała publiczna whitelista naszego N F T, które udostępnimy w wariancie Free to Mint, a to oznacza, że będzie można odblokować jednego z tych piratów bez dodatkowych opłat, poza oczywiście gas fee. Zatem jest to inicjatywa powiązana z co prawda dość kontrowersyjnym tematem N F T i zdaję sobie z tego sprawę, natomiast mam przekonanie, że sama technologia i w ogóle idea niewymienialnych tokenów jest jak najbardziej słuszna, natomiast aktualnie po prostu rynek przepełniony jest różnego rodzaju wątpliwymi projektami. Nie mnie oceniać to, które z nich są właściwe i które nie, i nie o tym będzie ten film, natomiast chciałbym pokrótce wyjaśnić, dlaczego zdecydowaliśmy się na stworzenie piratów. Mianowicie oczywiście nie wiem, jaki jest twój stosunek do świata Web trzy, który bez wątpienia jest teraz na językach wielu osób i moim zdaniem jest to bardzo uzasadnione. Oczywiście nie potrafię przepowiadać przyszłości i to, czy Web trzy będzie się rozwijać, w jakiej formie i czy w ogóle z nami zostanie, jest w tej chwili pytaniem bez odpowiedzi. Natomiast jeżeli poświęcisz trochę uwagi na przeczytanie na przykład white papera Bitcoina czy Ethereum i uda ci się odseparować na chwilę wszystkie wątpliwości czy agresywne komunikaty marketingowe, które są aktualnie nieodłączną częścią tego świata, myślę, że podobnie jak chociażby ja, zauważysz wiele przykładów tego, jak N F T może stać się częścią naszego codziennego świata i ułatwić różne procesy, takie jak na przykład sprzedaż domu czy zdobycie jakiegoś konkretnego certyfikatu czy tytułu na uczelni. I dopiero w momencie, gdy to zobaczysz, dojdziesz do wniosku, że rzeczywiście to wszystko ma sens. No i teraz w związku z tym, że to wszystko, o czym mówię, jest jeszcze na dość początkowym etapie rozwoju, to myślę, że dość dobrym pomysłem jest to, aby poświęcić część swojego czasu na naukę technologii, które, jak się mówi, mogą stanowić fundament bądź przynajmniej ważny element tego, jak będzie wyglądał internet w ciągu kilku kolejnych lat. No i właśnie z tego powodu Piraci, których właśnie widzisz, to projekt, który uruchamiamy właśnie po to, aby wspólnie uczyć się technologii przyszłości i połączyć to wszystko z inicjatywami, które aktualnie rozwijamy. Bo nie wiem, czy wiesz, ale kilka tygodni temu połączyliśmy praktycznie wszystkie nasze edukacyjne inicjatywy i znacznie rozwinęliśmy społeczność Ahoy, która jest projektem rozwijanym przez nas od kilkunastu miesięcy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, czym jest Ahoy i dlaczego w ogóle rozwijamy tą społeczność, to odsyłam cię teraz do obszernego wpisu, który wyjaśnia dosłownie wszystko, co się zarówno dzieje w społeczności oraz jakie są nasze plany na jej rozwój oraz to nawet jak można się zaangażować w to, aby tworzyć ją wspólnie z nami.
Tutaj dodam tylko, że sama społeczność jest dostępna w wariancie płatnym. Wynika to z faktu, że chcemy ją rozwijać na możliwie najwyższym poziomie, a to wymaga inwestycji i maksymalnego zaangażowania czasowego, na które przykładowo ja nie mogłem sobie pozwolić, rozwijając po godzinach overment. Poza tym myślę, że warto jeszcze tutaj podkreślić fakt, że do drugiego czerwca jest możliwość dołączenia taniej minus pięćdziesiąt procent w abonamencie, który uwzględnia zarówno dostęp do Ahoy, jak i całego serwisu EduWeb i wszystkich moich płatnych kursów, które są tam opublikowane. Na koniec dnia, jeżeli też nie interesuje Cię wykupienie abonamentu w Ahoy i EduWeb, pamiętaj proszę, że nadal możesz dołączyć do whitelisty N F T i tym samym tylko za opłatą gas fee odblokować od jednego do trzech piratów, o których założeniach oraz użyteczności możesz przeczytać również tutaj. No i ostatecznie, jeżeli aktualnie nie jesteś zainteresowany nauką świata Web trzy i też nie chcesz dołączać do Ahoy oraz EduWeb, to chciałbym Cię prosić tylko o to, aby życzyć nam powodzenia. Tymczasem dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!